e, tego. Kupuję na P S pięć mm, tylko Demon Soulsa chyba na początek i potem zobaczymy.
Nie no, ja bym sobie pograł w Demon Soulsy właśnie.
No ja dzisiaj w ogóle, dzisiaj do mnie dzwonili z MediaMarktu, mówię, jakiś dziwny numer, odbieram MediaMarkt.
A, P P S przyszedł, ja?
Nie, pytają się, czy dalej jestem zainteresowany i czy ten, czy, czy potwierdzam wszystko, bo ja wpłacałem kaucję dwieście pięćdziesiąt złotych tam na, jak była cała sprzedaż.
A. A. Bo to musisz chyba kaucję wpłacić, nie? Czy nie?
Ta, albo możesz całość, albo trzeba było kaucję, no. I ten, no i ogólnie chcieli poinformować, że na dniach dostanę maila, gdzie wpłacić resztę, nie?
No. A.
Także no, a, a dzisiaj o tym myślałem i sprawdzałem jeszcze na stronie MediaMarkt, czy są jakieś newsy o tym. <laughs>
Ale ty... Jak to się mówi? O tym zamawiałeś, to jeszcze inaczej, ale trzeba patrzeć właśnie, jak jest w MediaMarkt, bo kumpel na przykład kupował sobie kawę do... ekspres do kawy, nie?
No.
Na stronie patrzył i był chyba za tysiąc pięćset, nie?
No.
A poszedł do sklepu i był tysiąc, za tysiąc dwieście ten sam.
Aha.
No trzeba patrzeć, no. Jak mi to powiedział, to się nauczyłem.
No. Ogólnie ten, ogólnie... Nie wiem, jak Media Expert czy MediaMarkt ty mówiłeś?
Yy, Media Expert chyba czy tam.
No, no to Media Expert robi takie przekręty, że na stronie masz taniej, a wchodzisz do sklepu jest drożej. I oni tam małym druczkiem mają napisane, że, e, że może się różnić z ceną sklepową, nie?
Jo?
No i na przykład o dwie trzy dychy jest y, drożej często na półce.
No ale to wiesz, to mimo wszystko te dwadzieścia trzydzieści złotych drożej, ale to masz już od razu na miejscu, nie? Nie musisz czekać na dosyłkę.
No tak, ale to bardziej chodzi o to, że wiesz, że sobie zamówisz, na przykład za pół dnia odbierasz czy jutro, a tak to idziesz, idziesz i kupujesz i dwie dychy drożej.
No tak.
No na przykład przy grach, no to te dwie dychy robią różnicę, bo równie dobrze mogłem w każdym innym sklepie kupić.
No tak.
Albo, albo cyfrową, no bo to w grach jednak jest różnica, nie? No,
Nie no, w grach to jo, bo, ale teraz i tak gry mają być droższe, nie? Na P S A.
no tak, no tragedia z tymi cenami, no. Załamać się można.
Ja się zastanawiam, kurwa, jak to wyjdzie. Ja sobie później też mam sobie zamiar kupić.
No nowe gry trzysta pięćdziesiąt, nie? <laughs>
To właśnie.
Demon Souls i tej Black Opsy chyba i tak dalej.
Tak się zastanawiam, czy nie będę kupował po prostu cyfrowej wersji, bo cyfrowa wersja będzie mi się wydaje, że będzie tańsza.
Tak, dali newsa, że będzie pierwszy raz będzie tańsza od lat, ale to znowu różnica między dziesięć a piętnaście złotych.
No ale to zawsze wiesz, dziesięć piętnaście złotych na jednej, na drugiej i masz, nie?
No tak, tak. No ale właśnie ja się też dziwiłem, że, że w końcu cyfry taniej wychodzą, wyjdą. Troszeczkę, no bo tak powinno być od początku, tak? Ale od czasów P S trzy to cyfry były droższe i to grubo i ja zawsze byłem w szoku. O co tu chodzi?
No jo.
Cztery dychy, dychy drożej cyfra, no bez jaj.
Jezus Maria, wszystkie, wszystkie creepy mi znikają.
O kur, Lee Sin tu jest, to nie mogę. Hm.
Nic nie trafiam, no jaki parówek.
Unlucky, bo nie mogę nic zrobić na tamtym krabie, bo jest Lee Sin, a ja nie, nie mam H P na początku.
No.
Do szóstego jest ciężko. A później już jest taki power.
Pała. Big pała.
No kurde. <laughs> Duża anakonda na questie.
Ja pierdzielę, ta Camille to jest jakaś upośledzona. Czemu ona jest taka dobra? Why? Tell me why. A w sumie wyciszyłem muzyczkę, ale odpalę to. Po cichutku, po cichutku przyjemnie.
Ja też mam muzykę odpaloną.
Jakieś takie chillowe nutki sobie lecą. U nich dżungla zaczynała od dołu czy od góry, jak myślisz?
O, o, o.
Bo nie wiem, czy stawiać wa-
Dobra, ja, u mnie była, u mnie był Lee Sin.
O. Ona w ogóle jakieś bariery ma ta
No, ona ma magiczną i fizyczną.
Camille, wow.
No właśnie, wiedziałem, że coś jest nie tak.
O, Camille u mnie... A nie, jest, dobra.
Dobra, później. Muszę to przestawić jakoś, bo mam generalnie tak zrobione tak, że mam nie te.
No.
Nie ten przycisk od cofania. I tak mówię, kurde, coś jest nie tak. Nie mogę się cofnąć.
Mhm. A, pozmieniane ma.
Lotar ma inny. Bo on na B ma mówienie na.
Jak się da, to wbijaj, bo zobacz, ona jest tutaj.
Zrobię tego i mogę wbić.
Będzie mnie dajwować możliwe zaraz. No już dajwuję. Prawie, że...
Co? Ty spokojnie jeszcze. Nie, on nie zdajwuje. On ma full H P?
Trzy czwarte.
Bij się, no bij się. Uciekaj, uciekaj.
Zostaw! A. No dobra, nice, tak.
Akurat zesmajtowałem, żeby się zeslowowało ją, ale tego.
Dobra, super, super. Tak czy inaczej, dobra.
Ale wieża ją dobiła. To <laughs>
No, ale ważne, że zabita. Będzie mi łatwiej.
No ona mogła cię tego łatwo zabić, bo mogła cię zultować. Żeby mnie odepchnęła.
A ten, a jak teraz działa smite? Smite'a też możesz używać na ludzi?
No. Masz czerwonego, który no zmniejsza im trochę damage'a. I masz niebieskiego, który cię przyspiesza.
No. Aha.
Kurde, siedemset golda muszę mieć.
No.
To sprzedam za dwadzieścia, a jak zrobię undo?
<coughs>
Hmm. Dobra, poczekam te czterdzieści golda, trudno.
Muszę coś pokminić. Będę miał szóstkę, to będzie kurde łatwiej, bo będę miał Q zajebiście mocno.
Bo ten Sheen mi się przyda jednak. dziesięć cooldownów, dwieście pięćdziesiąt many. Okej, dawać mi go, ile te, tepujemy się. Gitara. Gitara, gitara. Nasusu.
Okej.
Mam nadzieję, że mnie tu zaraz nie dobije babka.
To chyba trzeba, trzeba iść na smoka zaraz, co?
No nie wiem. No ja jestem po drugiej stronie, więc raczej nie zejdę jakoś za specjalnie.
Uff. Myślę, że to ja... Dopóki się nie nastakujesz, to nie ma co się bić.
O, masakra.
Mi się wydaje.
Jak, no ale ona właśnie odbija się od ściany, coś kombinuje i taki damage dostaje, że ło.
No, niestety to jest Camille.
A zanim ja ją zacznę bić, to ona jakieś bariery ma na pół życia.
Ona ma fizyczną, mówię, i magiczną, nie? Tarczę.
Także, o zobacz, tu stoi paruwa.
Da, jak ja szybko smoka robię.
No. Szybko, no nice.
Gdzie jest ten Lee Sin w ogóle? Bo go nie widziałem już. O kurde, dobra, jest.
Hmm.
No nie wiem. Halo.
Moniksa, dzięki za follow, dzięki wielkie, thank you. Kurde, ale ta Camille jest naprawdę wow.
Nie wiem czemu ona...
Muszę sobie na tego Gnara sobie uzbierać. Mam nadzieję, że zaraz wyjdzie update i go obniżą. W sumie zawsze jak wychodzi nowa postać, to jest obniżane, nie?
No co ty, Gnar jest dosyć nowy. Gnar jest dosyć tego, dosyć nowy, więc nie ma, nie ma szans.
A nie, Gnar jest ostatni teraz, będzie obniżony.
Będzie obniżony?
No, zawsze ostatnia...
Kurde, ale już jestem stary, nie?
Zawsze ostatnia postać jest obniżana. On jest ostatni za sześć tysięcy trzysta, jaki wyszedł.
Tak na bank będzie...
Ale się zrobiłem stary, nie?
No to jakaś Alasona wyjdzie za chwilę pewnie, tak?
No, Sona V dwa.
No, no to pewnie e, Gnar zostanie wtedy obniżony, podejrzewam. Chyba że coś Riot zmienił, no ale zawsze było tak, że
Nie, nic nie.
ostatni czempion, nie?
Mhm.
Był. O, o, bije mnie, bije, jesteś tu?
No co ty, ja nie mam H P.
A, jesteś, a dobra. A widzę, robisz dżungielkę, spoko.
Zabiłaby mnie.
Jak grasz z książką, to zmieniaj sobie, o, zmieniaj sobie summonery, masz strzałki na P P.
A spele, no.
Ta, no mam takie coś, ja za zapominam, ja nie jestem do tego przyzwyczajony, bo ja nie, mega długo nie grałem, to, także takie rzeczy to już w ogóle dla mnie nowość. Ale no wiem, w sumie warto, no. No w sumie tego
Dobra, cofnę się. Smite'a ulepszę.
recalla, tego teleporta mogę zmienić na Ignite'a na przykład. Jak będę się z nim lał.
Mhm. I to jeżeli nie wykorzystasz, to po prostu z czasem się zmieni z powrotem.
No.
Ja poczekam te dziesięć golda i będę mógł przyjść do ciebie na topa, tylko sobie zrobię klosa.
A jakiego Kamila ma ulta, żebym wiedział?
Mm, ona zamyka cię w takiej arenie, nie możesz z niej uciec. I ona chyba tam dostaje jakieś buffy, tylko nie pamiętam jakie.
No.
I odpycha tych, co są yy, tego, na, na tym tym. O, właśnie to. Dobra, nie, nie. O, ty zabijesz ją? Nie. Mm.
Dajwujemy?
Nie wiem.
Kurde, no. Będzie chciała na mnie wlecieć? Pa. O jest dwóch, trzech.
O kurde, dobra, ja nie ja uciekam.
<laughs> Dobra, dobra, chociaż zabiłem, dobra.
Ja... Tak, ale Diana nie powinna zejść.
Masakra, wow. W ogóle coś oznaczali? Bo nie widziałem.
No właśnie nie. Ha, zobacz, Lee Sin prawie umarł. <laughs>
No. Dobra, ważne, że ją zabiłem. Znowu, ile ona ma? zero dwa. Jakieś trzy, trzy miecze tylko ma parówka, a już zamiast ciastka mam kapcie.
Chodź, Lee Sinku.
Kapcie zamiast ciastka. <laughs>
S. <laughs>
Nice. Kazik to jednak jest łohoho.
A, ale bait, nie? A jeszcze sobie creepka podpieprzyłem.
No ale wieża mi stoi, jest gitara.
W sumie ja też się zagapiłem na mapę.
Oni w sumie mają full, full, full A D team, tylko Morgana jest A P.
Też się zagapiłem na... Mhm.
Ej, to jest nawet nieźle.
Zagapiłem się na mapę, bym ich widział w sumie, jak gankują.
E, źle nie wyszło.
No.
Idę zabić Lee Sina.
No już z tego kół to ja ją tam cisnę ostro.
Ez? <laughs> Chciałem zabić Lee Sina, ale zabiłem Talona jednak. Po drodze.
<laughs> cztery zero Kaziu, nice. O, Kamila znowu w krzakach tu siedzi. Paruwa. Ja pierdzielę, jak ona?
Ha, pięć zero. Ha, pięć zero jestem. Idę do ciebie. A ty oni robisz?
No pato. No chuj, jakoś uciekła cudem. Czemu? Hm. Nagle bufa dostała jakiegoś ultra, albo jej się slow skończył. Ale jak? Ja mam już tak szybko kurze masakra. Ty. O, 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 dobra, dobijaj sobie. Bang. Nice.
<laughs> O kurde.
No ale ja ją ostro tam jadę. Jak jej spada ta barierka, odpala ulta, to już jest koniec.
A, no generalnie to właśnie o to chodzi, nie? Nasus z czasem to takie buły wali, że szok.
No. Spoko, nie ma tragedii. I mega szybko na ulcie to kumam co dwie sekundy, co półtorej. Także w, do, dopóki jej się slow nie kończy, to ja ze trzy bułki jej walnąłem tam.
No, tak będzie.
Jak nie lepiej.
Dobra, dobra. Czekaj, czekaj. Zostań tu, ja, ja, ja tu będę.
Bo ja też tak średnio z maną, nie?
Wiem. Wejdź, wejdź, wejdź na minion, spokojnie.
Idzie.
Bij się, bij się, bij się, ale podejdź do mnie, podejdź do mnie.
Aj! Dobra, nice, dzięki. Oj, przyda, przydadzą się fragusy.
Ha.
<laughs> Dobre. Ja już nie miałem many na nic innego, nie? W ogóle.
No wiem. Ale to czy kurwa było wiadome, że kurwa jak ona odiz- odizolowana będzie?
Ostatnie Q to było.
A jeszcze sobie go skasowałeś.
No?
<laughs> On był na fullu?
No?
Ja pierdzielę.
Wieżę rozwaliłem i odizolowany był.
O Boże. Ile siedem zero masz, no to pozdro.
Pokazać ci coś?
No. siedem, o cztery, o Jezu, ale to będzie ból. O, a ja właśnie kupuję Trinity Force i Narka. Już jest Trinity. O ja, ty, do twojego warda się teleportnąć, co jest blisko ciebie?
No? Ale czekaj.
To dawaj, dawaj, dawaj.
Ja ma, many nie mam. Dobra, dobra, nie, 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 tu jest Lee. Czy ja sobie zrobię blue?
Mhm.
Tu jest Talon.
Kamila tu jest.
Nie wiem, tu jest trójka, uważaj, uważaj.
Oj, oj, oj. Talona, Talona. No ale dupa. Kurde, ja nic jeszcze nie robię niestety. Aż tak.
Diana, halo, ruszysz się?
No, Diana trochę sleeping time.
No nie wiem, no Diana tak do dupy to zrobiła akurat, nie? Bo mogliśmy zrobić sobie trójkę za zero, a ona nie wiem, ale zobacz.
Mhm.
To te, teraz dostaną w dupę. Cyk, cyk,
Nie dogoni tego gościa, no już dupa.
cyk. Hmm, takie tam dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt dziewięć A D na start. Po jednym.
Pa i padnie. Yeah. Przy okazji witam wszystkich na streamie. Siema, siema. Fajnie, że tak taką ekipką wbijacie.
Eee, tak szczerze to teraz, teraz dopiero będzie Q potężne.
Bardzo się cieszę. Tak jak mówiłem, najpierw gramy w LoLca, później w Tibie pogramy sobie.
Eee, odizolowany już bije tysiąc. Więc pozdrawiam.
Co ty tam znowu majstrujesz?
Na dwa strzały takie tam.
Dobra, Lee Sin jak u nich? zero dwa. No nie, no to na solo powinienem ich brać. W ogóle ja miałem skina do Nasusa, tak się zamotałem, że nawet go nie wziąłem.
Hmm.
Tego ja mam tego K dziewięć pieseła.
A, ja mam tego galaktycz, czy jakoś tak?
Ło.
No co ci powiem, no dobry drop był, nie?
<laughs> No Jezu, taka mil, taka męcząca jest naprawdę. O Jezu, jaka bułka. Bang, delay.
O nie, no nie, dostała tarczę.
O, ta wieża ledwo żyje, nice. Już nie żyje.
No bo Herald w nią przywalił.
Z główki trzepnął.
No. Chciałem ją dokończyć, no ale Lee Sin się pojawił i ten. Nie będę się z nim pod wieżą bił. Walnij wieżę z Q, to będziesz miał staki trzy. Jak ją zniszczysz.
Ale co za wieżę dostaje trzy staki? Nasus?
No.
A.
Za duże potwory w dżungli dostaję sześć. Za kanony też sześć. Trzymajcie ich tam. Nam idzie, ja pójdę zrobić smoka. Dawajcie, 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 dawajcie.
Idziemy.
No, zrobicie Lee Sina, to już macie.
Uj!
A, dzięki.
W locie w ogóle go skasowałem. A, ten już za ścianą, tak. Nice. Mamy smoczka. Morgana, Morgana po lewej. No spo.
Ez.
Ty żeś tam gonił kogoś? Pół godzinki.
No. Ja wiedziałem, że ona tu cofa. <laughs> Bo wiadomo. Trzeba było, trzeba ich zabić, nie?
Czemu mnie bije wieża? No.
Bo jak odpaliłeś, masz odpalonego ulta? Bo jak masz odpalonego ulta, to twój ult bije, nie? I nagro wtedy przyjmujesz.
Dobra. Kolejny turecik.
Na midzie też już pada.
<laughs> Dobrze ich jedziemy.
Jest dwadzieścia dwa do dziesięć.
Ja tutaj tylko slowki daję, oni dokończają, jak ja bez życia siedzę. No nie.
Jak tak szczerze, to on dostaje nieźle w dupę w tej dżungli. A bałem się trochę tego Lee Sina, szczerze powiedziawszy. Bo nie wiedziałem, jak wyjdzie na Lee Sina gra.
No widzisz, no Lee Sin jak jest ogarnięty, to jest super, ale jak jest nieogarnięty, no to raczej nic nie zrobi, nie? A w sumie nie jest tak łatwo Lee Sina ogarniać.
Nie no, Lee Sin jest trudny dosyć.
No bardzo. No ale jakie place'y można robić?
Kumpel umie zarąbiście grać Lee Sinkiem.
Kto?
No, no, ale to diament, no to się nie dziwmy.
A. <laughs> No Lee Sin to jest jeden z takich czempów jak dla mnie.
Na klatce zabiłem ją.
Jeden z takich czempionów Lee Sin, że naprawdę mógłbyś tylko Lee Sinem grać, nie? I to jest wtedy uzasadnione.
Gdzie pójdzie, gdzie pójdą? O.
Okej.
Dzięki. Doceniam, że oddałeś mi killa. Mam za mało ich.
No co ta wieża oszalała tutaj? Bić mnie chciała. <laughs> Dobra, ty tym kurde.
Hm. Dzięki.
A gdzie jest ich team? W ogóle nikt nie wychodzi z tej bazy <laughs> przez pół godziny.
<laughs> No bo ja byłem tam. <laughs> Zabiłem Lee Sina, później zabiłem Morganę na strzała.
Aha. <laughs>
I chcieli mnie zabić.
O, widzę, że jakieś próby ostatnie na środku się tutaj dzieją.
Ale ładne staty mam. K D A mu zrobiłem nieźle.
Kto tam jest u nich? Talon ma najwięcej. Ja nawet skilla nie nadążam używać, halo. Oj, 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 oj. <laughs> Dwa turety mnie sfokusowały, to było gleba.
No bo minionów nie było. O, G G.
Dobra, win G G. Siemano Taz, witam na streamie, cześć, cześć, siema, siema.
Ale jest. Dobra, trzeba się iść.